Witajcie widzowie Milmagu. Jak zawsze przyglądamy się temu, co nowego dzieje się w przemyśle związanym z wojskiem, obronnością, e, zbrojeniami. Dlatego dzisiaj jesteśmy w spółce Castelior. Naszym gospodarzem jest Andrzej Górecki. Andrzeju, powiedz nam, co ciekawego się tutaj dzisiaj dzieje.
Dzień dobry Państwu, Andrzej Górecki, właściciel właściwie już grupy kapitałowej Castelior. Możemy tutaj Państwu przedstawić taką małą rewolucję, dlatego że po pierwsze firma, która startowała w dwa tysiące dwunastym roku, w ciągu kilkunastu lat przebranżowiła się z typowej firmy handlowej w zasadzie firmę produkcyjną.
Czyli de facto zaczęliście <clears throat> w tej chwili nie tylko sprzedawać i oferować specjalistyczne opakowania na różne wyposażenie związane z wojskiem, uzbrojeniem, sprzętem, ale również zaczęliście je produkować. Czyli rozumiem, że w tej chwili w swojej ofercie macie między innymi skrzynie opakowania dla takich bardzo specyficznych rozwiązań pod konkretne potrzeby danych programów zbrojeniowych.
Tak, dokładnie tak. <clears throat> Pierwsze prace rozpoczęliśmy w czasach kowida. Wtedy powstał pomysł, o Boże, może byśmy zrobili coś właśnie jak skrzynka, bo wszyscy robią, bo wszyscy mówią, że w Polsce nie da się tego zrobić, to dlaczego nie? Nie ukrywam, że czas covidowski był dla nas, dla naszej firmy dosyć trudnym okresem, ale faktycznie ten czas, kiedy mieliśmy troszeczkę mniejsze obroty czy więcej czasu, spożytkowaliśmy na stworzenie wizji produktowej. Zaczęliśmy robić pierwsze, powstawały pierwsze rysunki, pierwsze koncepcje, powstały pierwsze prototypy i tak krok po kroku, rozmawiając z klientami, czyli z żołnierzami, dzieląc się ze swoimi pomysłami na targach M S P O, ta nasza koncepcja naszego produktu rodzimego, polskiego, a powoli dojrzewała i w zasadzie dwa lata temu, można powiedzieć, zamknęliśmy projekt w stu procentach, czyli po pierwsze dopracowaliśmy się własnego biura konstrukcyjno-wdrożeniowego, którego zadaniem jest tworzenie, tworzenie projektów, tworzenie całej dokumentacji technicznej, na podstawie której można wyprodukować formy. W tej chwili już mamy dwie serie skrzyń. Pierwsza seria to jest seria tak zwanych pojemników transportowych, natomiast druga seria to są typowe pojemniki amunicyjne. Czyli z jednej strony możemy coś zapakować, typu buty, elektronikę i inne rzeczy, natomiast druga seria jest dedykowana przede wszystkim dla amunicji wielkokalibrowej typu sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt milimetrów, pod kaliber sześćdziesiąt też. I w zasadzie to jest, możemy powiedzieć w tej chwili już W sposób stuprocentowy to jest to strategia firmy, która w swoim zamiarze i w swoim pomyśle na przyszłość nie chce naśladować innych producentów, czyli nie patrzymy się, ojej, może byśmy zrobili taką skrzynkę, która ma, bo konkurencja ma taką podobną, to my też zrobimy, to może coś na tym ugramy.
Mhm.
Nie, to jakby nie, nie ten kierunek.
No właśnie. I tutaj mam pytanie, bo z jednej strony wspomniałeś o tym, że skrzynki robi wielu producentów, z drugiej strony wydaje się, że skrzynka to takie pudełko, które y, służy do przechowania rzeczy, które luzem się ciężko przenosi. Natomiast z drugiej strony wspomniałeś o tym, że macie własne biuro konstrukcyjne, macie kontrahentów, badacie materiały, więc czym się wyróżnia wasz produkt? Czym on jest tak szczególny w stosunku do, do innych dostępnych na rynku?
Światowych graczy na rynku jest pięciu, to jest, mówię, Peli, Hardig, Explorer, S K B, może jeszcze kanadyjska firma Nanuk. I to jest wszystko. Większość firm, które produkują skrzynie ochronne, niby tak samo wyglądają, niby ładnie wyglądają, natomiast u klienta nie, niekoniecznie spełniają swoje oczekiwania tak długo, jak te najlepsze produkty. W zasadzie przez dziesięć lat to była nauka, podglądanie tego, jak tam przebiega produkcja, w jaki sposób to wygląda, jak są ustawione linie technologiczne, na co trzeba zwracać uwagę z poziomu jakościowego. To była też nauka naszych inżynierów zatrudnionych pod kątem technologii wytwarzania czy produkcji, czy to w rotomoldingu, czy to w formie wtrysku. To też jest kwestia doboru materiałów, ale to jest jedna rzecz. My jesteśmy firmą, która postawiła na technologię rotomoldingu, która jest bardzo wygodną technologią z jednej strony, bo pozwala wykorzystać różne dziwne pomysły w typu mieszania tworzywa z, z metalem, z, i z innymi, z innymi półfabrykat-, półfabrykatami, natomiast jest bardzo chimeryczna, jest bardzo niestabilna, więc ten proces produkcyjny jest stosunkowo długi, natomiast też jest potrzebna tutaj duża, dobra, dobra ekipa, dobry rotomolder, dobrzy, dobrzy ludzie, którzy projektują skrzynki, którzy projektują formy, ale ten etap w zasadzie już jest za nami. To było cztery lata trudnej, ciężkiej pracy. Tak najkrócej teraz, żeby powiedzieć, to to, że nasze skrzynki w, w zamyśle mają mnóstwo rozwiązań takich bardzo ergonomicznych, czyli
Właśnie, i tutaj moje pytanie. Jak mówimy o ślepej próbie, jak na pierwszy rzut oka poznać skrzynię Casteliora? Czym się charakteryzują?
po pierwsze są najładniejsze ze wszystkich <laughs> skrzyń na świecie. Jeśli chodzi o design, to jeśli, nie, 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 to już wszyscy, większość ludzi potwierdza to już tak.
Jak wiadomo, uroda jest rzeczą subiektywną.
Widzimy to na przykład na targach, że faktycznie jak ktoś przychodzi, to nawet czasami się dziwimy, o, przeszedł, patrzy się skrzynki, wraca się, zaczyna dotykać, oglądać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, my postawiliśmy na takie rozwiązanie, które może być budowane w pewnych określonych stałych sekwencjach, czyli poprzez to, że cała konstrukcja trochę jest oparta, śmiejemy się, na takiej bazie klocków Lego, czyli elementy zewnętrzne, wypukłe, wklęsłe, które są na zewnątrz, e, powodują to, że możemy te skrzynki ustawiać jedna na drugiej, one się doskonale stabilizują e, i trochę to tak jak w klockach Lego można budować e, całe formacje.
Albo spaletyzować.
Natomiast albo spalet, no właśnie, albo spaletyzować. I e, zaczęliśmy od takiej gamy produktów, które są jakby europaleto powtarzalne, czyli pierwsza podstawowa skrzynka to ma ten wymiar europalety sto dwadzieścia tam na osiemdziesiąt czy na siedemdziesiąt pięć, pozostałe są o, mniejsze, ale w, w, w kategoriach powtarzalności, czyli powiedzmy sobie to jest w ten sposób można zakładać jedną na drugą skrzynkę, tworząc zamki, blokady i tak dalej. I faktycznie ma to tą, tę zaletę, że jeżeli logistyk ma do dyspozycji kontener, magazyn, może sobie, niekoniecznie musi polegać na ustawianiu tych skrzynek na, na europaletach, ale może je ustawiać normalnie jedna na drugiej i w, tej, w ten sposób optymo, optymalizuje sobie całą przestrzeń i więcej skrzyń może wejść albo do kontenera, albo do ładowni, albo do jakiegokolwiek innego pomieszczenia, które jest do zagospodarowania. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, skrzynie są przygotowane też poprzez systemy różnego rodzaju elementów, nazwijmy to technicznych, które są odlane już w środku, wewnątrz skrzyń, gdzie klient w ramach własnych może sobie podzielić na sekcje, na sektory, może sobie zmieniać funkcję tej skrzyni poprzez bardzo, znaczy do tej pory na, żeby takie rzeczy robić, to najczęściej klient musiał zamawiać gdzieś tak u nas, tak? Albo u producenta, albo u kogoś, kto się specjalizuje. Natomiast w tej chwili bardzo dużo rzeczy takich ergonomicznych, czyli zagospodarowanie, podzielenie skrzyni, klient może sobie robić we własnym zakresie.
Czy rozumiem, że ma pewną uniwersalną skrzynię, uniwersalną formę i dobiera wypełnienie do urządzenia, które chce tam bezpiecznie przechowywać?
Tak. Dokładnie. To jest jedna, to jest jeden z elementów, tak? Natomiast oczywiście jest mnóstwo takich de-, delikatnych, technicznych rozwiązań, o których my nie mówimy. Natomiast to, co możemy powiedzieć, to jest na przykład to jest jedyna skrzynia, w której wszelkiego rodzaju połączenia, czy montaż zawiasów, czy montaż zamknięć motylkowych, czy montaż rączek nie odbywa się na nity, tylko to jest poprzez odpowiednie inserty, które są wlane w, w skorupę skrzyni i wykorzystujemy do tego normalnie imbusy, znaczy śruby. Daje to tak, taką przewagę, że po pierwsze, jeżeli cokolwiek się wydarzy technicznego, no to się odkręca jedną śrubkę, drugą śrubkę, wymienia się to na polu walki, w, nie wiem, w, w namiocie, gdziekolwiek do tego nie jest potrzebna ingerencja producenta.
Wymienia się element.
My wyszliśmy z założenia, że nasz klient no, musi mieć komfort naprawy ingerencji samodzielnej, jak najmniej powinien być z nami związany pod kątem naprawczym. O, tak to powiedział.
W takim razie skupmy się na tym <clears throat> sektorze obronnym, bo jedną z kluczowych rzeczy w wojsku jest transport lotniczy, czyli kwestia paletyzacji na paletach lotniczych, kontenery lotnicze, ewentualnie zrzut na tarach desantowych, na spadochronie.
Mhm.
Jak sobie wasze skrzynki mogą poradzić z takimi wyzwaniami?
No świetnie sobie radzą, projektując model skrzyni, a zawsze robimy symulacje statyczne i dynamiczne. My wiemy, w dziewięćdziesięciu procentach potrafimy przewidzieć te elementy, które mogą się wydarzyć, bo możemy to jakby w odpowiednim programie sobie zamodelować. W momencie, kiedy wypuszczamy pierwszą serię kilkunastu skrzyń, no i wtedy się już znęcamy nad nimi. Czyli to są, to są testy już tak zwane nasze wewnątrzzakładowe, które przekraczają testy wszystkie stanagowskie. A więc jeśli tam istotne jest, żeby skrzynka wytrzymała zrzut z półtora metra, to my zrzucamy na przykład z sześciu metrów w temperaturze ujemnej, w temperaturze dodatniej. Ja mówię poza jakby oficjalnymi certyfikatami. E, Możemy się pochwalić na przykład, że nasze skrzynie mają i, i jako jedne z nielicznych na świecie w zakresie skrzyń produkowanych w technologii rotomoldingu I P, I P sześćdziesiąt siedem. My doszliśmy do wniosku, że jak już ma być jakość, to, to do końca.
W takim razie jeszcze pomówmy o warunkach skażeń, żeby, czy te skrzynie chronią zawartość, czy są gazoszczelne, wodoszczelne, są odporne na jakieś żrące ciecze, czy uchronią zawartość przed właśnie takimi czynnikami?
Tak, czy samo, sam fakt dobrania materiału, czyli polietylenu, to jest jedna, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, bardzo szczelna uszczelka. My właściwie standardowo wyposażamy te skrzynie też również w wskaźniki wilgoci, a więc możemy panować nad rzeczywistością wnętrza skrzyni, tak? Włącznie z tym, że można tam wkładać też pochłaniacze wilgoci. Natomiast struktura, struktura skrzyni jest gładka, czyli w zasadzie w stu procentach te nasze skrzynie nadają się do procesu dekontaminacji. No i też takie gdzieś tam próby prze, przechodziliśmy albo testowaliśmy, czy rozmawialiśmy z naszymi klientami. Wszystkie tworzywa, które są, na które jest polietylen odporny, no to jest odporna. Natomiast w, na przykład w przeciwieństwie do polipropylenu, na przykład polietylen jest materiałem, który doskonale, znaczy po pierwsze się nie starzeje, tak jak polipropylen, czyli w momencie, kiedy oddziaływanie U V, promienie U V nie wpływa na polietylen, więc
Czyli na przykład nie będzie ta skrzynia stała się krucha.
krucha, twarda, tak. Mhm. To oczywiście to jest długoletni proces, tak, natomiast my widzimy, bo mamy produkty z jednej serii produkcji technologicznej i z drugiej i faktycznie te skrzynie polipropylenowe, one mają bardzo dużą wytrzymałość, no to są zdecydowanie sztywniejsze, zdecydowanie twardsze.
Teraz spróbujmy się skupić na takich, powiedzmy sobie, rozwiązaniach niestandardowych. Przychodzi do Was klient i mówi, że potrzebuje profesjonalnego opakowania na załóżmy pięć pocisków sto pięćdziesiąt pięć milimetrów albo dwa e, kierowane pociski przeciwpancerne. Jak wygląda proces opracowywania takiego rozwiązania od samego początku do wyprodukowania już przynajmniej prototypu albo gotowego produktu, tak pokrótce byśmy mogli powiedzieć?
Rozmawiając z użytkownikami różnych opakowań amunicji wielkokalibrowej, to tak nazwę w skrócie, istotne jest dla tej grupy to, żeby załadunek, prze-, przeładunek, rozładunek był w możliwie krótkim czasie. Zaczęliśmy się zastanawiać, jak stworzyć produkt, który z jednej strony zminimalizuje ilość elementów zabezpieczających dany produkt, dany pocisk w skrzyni, a z drugiej strony, żeby otwieranie było raz, że bezpieczne, ale dwa, bardzo szybkie. Więc postawiliśmy zupełnie na, na, na najprostsze z możliwych rozwiązań, które powoduje to, że po pierwsze wewnętrzna część całej skrzyni jest wymodelowana pod kształt pocisku i ta wewnętrzna część, ta wewnętrzna ściana przejmuje całe zadanie amortyzują-, amortyzująco-zabezpieczające. I ona nie pozwala, ona pracuje razem z pociskiem. Druga rzecz, zrezygnowaliśmy z zakręcanych wiek, skupiliśmy się na dobrze zaprojektowanych, zwykłych, prostych zapięciach, które powodują to, że w zasadzie jednym ruchem otwieramy. Ładunki wybuchowe, które są skuteczne, pozwalają na daleki zasięg, no to są bardzo czułe na wilgoć. A więc też od razu projektowaliśmy te nasze zasobniki w ten sposób, że możemy zamontować tam wskaźniki wilgoci lub inne wskaźniki, które powodują czy pokazują, co się dzieje w środku. Jeśli montujemy wskaźniki wilgoci, to oczywiście jest miejsce tam, żeby <clears throat> zamontować również w pochłaniacze wilgoci. Wówczas cały proces magazynowania, cały proces nadzoru nad produktem no jest bardzo prosty. Magazynier wchodzi, patrzy się, wszystko się mu świeci na żaden kolor, znaczy nie ma, dzisiaj nic nie robimy, tak? Te pociski mogą sobie tam leżeć pięć dziesięć lat, bez, w zasadzie bezobsługowo.
Czyli podsumowując naszą rozmowę o produktach, która była bardzo ciekawa, oferujecie skrzynie, które są po pierwsze przygotowane pod konkretne rozwiązania dla konkretnego klienta, pod konkretny produkt, który mają przenosić, zapewniają e, zapewnienie większości norm wojskowych dotyczących wytrzymałości, gazoszczelności, wilgotności, właściwie utrzymania tej wilgotności poza zawartością skrzyni i wy to opakowanie po prostu dostarczacie.
Tak. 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 Dostarczamy kompletny produkt taki, jak oczekuje klienta i jesteśmy to w stanie zrobić w przeciągu od trzech do czterech miesięcy.